Nakłoń ucha ku moim słowom, Panie, rozważ na moje westchnienie. Słuchaj pilnie głosu mego wołania, mój królu i mój Boże, bo się do Ciebie modlę. Panie z rana usłysz mój głos. Z rana zaniosę do Ciebie modlitwą i będę czekał. Ty bowiem nie jesteś Bogiem, który miłuje nieprawość, zły z Tobą nie zamieszka. Głupcy nie ostoją się przed Twoimi oczyma. Nienawidzisz wszystkich czyniących nieprawość tracisz tych, którzy mówią kłamstwa, Pan brzydzi się człowiekiem krwawym i podstępnym. Lecz ja, dzięki obfitości Twego miłosierdzia, wejdę do Twego domu, oddam pokłon przed Twoim świętym przybytkiem w Twojej bojaźni. Prowadź mnie, Panie, w swojej sprawiedliwości, ze względu na moich wrogów, wyprostuj przede mną Twoją drogę, bo w ich ustach nie ma szczerości, ich wnętrze pełne jest przewrotności, ich gardło jest grobem otwartym, swoim językiem pochlebiają. Spustosz ich, Boże. Niech upadną przez własne zamiary. Z powodu ich licznych występków odtrąć ich, ponieważ buntują się przeciwko Tobie. Lecz niech się radują wszyscy, którzy Tobie ufają. Niech zawsze wykrzykują z radości, bo Ty będziesz ich osłaniał. Niech rozradują się w Tobie ci, którzy miłują Twoje imię. Ty bowiem, Panie, będziesz błogosławił sprawiedliwego, osłonisz Go dobrocią jak tarczą.